Kolejne emocje związane z Stalex Ligą już za nami. Po raz pierwszy w historii rozgrywek rozegrano mecz na wyjeździe. W hali w Chełmży miejscowy zespół podejmował młodzież z Unisławia, a stawką tego meczu był awans do kolejnej rundy Pucharu Ligi. Od razu warto zaznaczyć, że włodarze ligi planują kolejne mecze na wyjazdach, a wszystko po to, by jeszcze bardziej promować rozgrywki w naszym województwie.
Zmotywowało nas do tego, żeby wyjść poza świecie, żeby promować się również na zewnątrz. Chełmża i Unisław są dla nas ważnymi ośrodkami, ponieważ mamy tutaj stąd już po dwie drużyny z każdej miejscowości. Także bardzo się cieszę, że zagraliśmy tutaj w Chełmży. Przyszło sporo osób, jak na takie warunki atmosferyczne, także myślę, że warto było. Zdecydowanie tak, chcemy się promować, chcemy, żeby Stalex Liga naprawdę rozwijała się na coraz więcej miejscowości. Gramy już na dwie hale w Świeciu, teraz w Chełmży. Za tydzień te same drużyny spotkają się w ramach meczu ligowego w Unisławiu. No, rozrastamy się z roku na rok, a ten rok jest na tyle przełomowy, że postanowiliśmy wychodzić na zewnątrz. Myślę, że to zaprocentuje i być może w kolejnych sezonach będziemy grać w innych miejscowościach częściej.
Można powiedzieć, że ten mecz dzisiaj w Chełmży to nie pierwszy tego typu wyjazd, będą również inne wyjazdy.
Na pewno tak. Wiemy już, że za tydzień oba zespoły spotkają się w meczu rewanżowym, znaczy będzie to mecz w ramach ligi o, i też o wielką stawkę, bo pierwszą ligę w Unisławiu. Już serdecznie zapraszam kibiców również ze Świecia, wiemy, że tacy też tutaj się pojawiają. Nie wykluczamy również kolejnych wyjazdów, zobaczymy. Rozmawialiśmy już nawet z władzami Unisławia, z wójtem, tutaj z trenerem Jurkiem Siemienieckim. Obaj panowie są za tym, żeby Stalex Liga się rozrastała, żeby coraz więcej meczów było w innych obiektach i żeby faktycznie stała się ligą w pełni wojewódzką.
A wracając do samego meczu, który wzbudził spore zainteresowanie miejscowych kibiców, spotkanie lepiej rozpoczęli goście z Unisławia, którzy od początku narzucili swoje tempo gry, skutecznie spychając zawodników Chełmży do defensywy, dzięki czemu w dość krótkim czasie udało im się uzyskać trzybramkowe prowadzenie. Futsalowcy z Chełmży dopiero z końcem pierwszej połowy złapali właściwy rytm i zdobyli bramkę autorstwa Patryka Ernesta. Radość nie trwała długo, bo chwilę później sami stracili punkt i do przerwy przegrywali cztery jeden. W drugiej połowie gra bardziej się wyrównała, jednak wynik spotkania długo się nie zmieniał. W końcówce meczu zawodnicy z Chełmży ruszyli do odrabiania strat i pomimo już udało im się zdobyć dwie bramki, nie zdołali wygrać pojedynku, ulegając ostatecznie brązowym medalistom z ubiegłego sezonu. Warto dodać, że młodzież z Unisławia w następnej rundzie Pucharu Ligi spotka się z bardzo groźnym Beniaminkiem z Torunia i na to spotkanie już teraz Państwa serdecznie zapraszamy.
No niestety przegraliśmy, zabrakło tej zimnej krwi. Troszkę chłopacy byli za mocno spięci przed tym meczem. Widzieliśmy, że to jest bardzo silna drużyna, że taktycznie grają bardzo dobrze, są na pewno, na pewno kondycyjnie dobrze przygotowani, nie tak jak my. My, tak jak tu wcześniej kolega mówił na wywiadach, że zbieramy się, gramy między sobą bez trenera, bez żadnego kierownika. Stara, staraliśmy się tak jak mogliśmy i pokazaliśmy, że chełmżyńska krew zawsze walczy do końca i zawalczyliśmy. No zabrakło tej jednej bramki, żeby ten remis się udał. No niestety będzie za tydzień rewanż. Mecz ważniejszy, bo ligowy i myślę, że wiemy, jak się nastawić do tego meczu.
Wydaje mi się, że w tym spotkaniu jakby zadecydowały te trzy bramki stracone w pierwszej połowie. Trochę głupio stracone, bo można powiedzieć, że to były takie błędy w ustawieniu. Ktoś nie pokrył i zawodnicy z Unisławia strzelali bramki.
Tak, tak. Pierwsza połowa to no nie wyszła nam. Byliśmy za bardzo zestresowani. Straty z tyłu niepotrzebne. No i tak wyszło jak wyszło. W drugiej połowie no, pokazaliśmy, na co nas stać i no i zabrakło tego szczęścia.
No, z początku nie było takiej nerwówki jak pod koniec. Wykorzystaliśmy swoje sytuacje, lecz potem zaczęliśmy grać bardziej nerwowo i Chełmża bardziej naciskała. Widać po tych dwóch bramkach, co z cztery jeden na cztery trzy straciliśmy. No, jeśli chodzi o ten mecz, to też chciałbym powiedzieć, że jeden sędzia to na tego typu, na tą rangę rozgrywek to za mało, nie? No, jesteśmy tutaj gośćmi, wiadomo, wy też, ale no jednak za mało było, nie? Bo było naszym zdaniem więcej fauli.
No tak, trochę mecz był przez moment nerwowy, ale chyba to spotkanie ustawiły te trzy bramki wasze w pierwszej połowie.
Korzystałem to, co, co dostałem od kolegów. No bo gdybyśmy nie strzelili w pierwszej połowie tych trzech bramek, no to jednak trzy zero, po, trzy zero to podbudowało, a, a że potem tak się potoczyło, jak potoczyło, to, to już zweryfikował mecz.
Za tydzień gracie z nimi u siebie jako mecz ligowy. Po dzisiejszym meczu macie chyba przewagę psychologiczną.
Tak, psychiczna przewaga jest i jeszcze gramy u siebie, na pewno kibice też dopiszą obecnością. No i już graliśmy chyba cztery, cztery, trzy, to jest czwarty raz chyba z Chełmżą, więc wiemy co, co, co reprezentują i wiemy jak to wykorzystać u siebie.